Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest Lena i Mateusz i w dzisiejszym odcinku...
Lena. I moje ała, którego nie mam.
O, ja mam ała, patrzcie, mam ała, mam e, plaster z kuckami pany. Śmieszna historia, bo ogoliłam sobie nogi, słuchajcie. I obcięłam sobie kawałek skóry. Nie pytajcie, jak to zrobiłam, bo nie mam żadnego pojęcia, jestem po prostu utalentowana. W dzisiejszym odcinku idziemy do Lumpeksu i będziemy wybierać stylówy dla mnie i dla Leny. Jeżeli nie będzie ciuchów dla Leny, to będziemy wybierać tylko stylówki dla mnie. Będziemy mieli na to pięć minut, myślę. Chciałam z wami się przywitać, powiedzieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka i wpadajcie na kanał do Lenki. I widzimy się na miejscu.
Au. Idziemy.
Ej, trochę się stresuję nagrywać, bo tu jest strasznie cicho. Lena idzie pierwsza, bo tak chciała i będzie wybierać stylówę dla mnie. Potem ja będę wybierać dla siebie i będziemy oceniać, kogo stylizacja jest lepsza.
Tam było szatnie, ale je.
Dobra, Lena, idź.
Chodźcie. Ja widziałam coś w mamy stylu. Mam plan na jakiś sweterek. Chyba to nie tu.
Rozmiar.
No nie wiem jak.
Nie, za, za duży.
Tutaj sprawdzę. Nie ma pokazanego.
Nie ma, ale to chyba jest za mało.
No dobra, jakiś. O, będzie ręka. O, mam...
A spodnie?
No tak, tylko gdzie one są?
Nie wiem, no tam były spodnie.
Mama lubi takie, o.
Nie.
Mama lubi takie sobie. Nie, nie. Nie ma żadnych spodni w mamy stylu. Ej, nie ma. Ej, nie ma nic. To może to.
Do sweterka?
Tak, okej.
Jaki jest rozmiar? Za duży.
Czekaj, mama ma. Dawaj. Ten mam dobre.
Nie.
No, no nie są złe, ale...
Nie no, bo to jest na rozmiar metr czterdzieści sześć.
Nawet nie wiesz, jakie mama ma robić.
Wiem. Ej, Lena, wiesz, że kończy się nam czas?
Co?
sześć minut już jest.
O, ej, dobra, weźmy takie.
Ale rozmiar musimy znać. To nie będzie mamy rozmiar. Za krótkie.
Ej, no to ej, ale to mama by musiała zostać w tych leginsach. Ej, no to niech mama zostanie w tych leginsach. Mama wie, że spodni nie będzie miała.
Nie będzie zadowolona.
Mama, nie będziesz miała spodni, bo
W zasadzie minęło już osiem minut.
Ej, ale żadne spodnie nie były w twoim rozmiarze.
Tylko sweterek.
Co? No nie było nic.
Wybrała ci spodnie metr czterdzieści sześć. Jej sweterek też jest za mały moim zdaniem.
Idź. Ej, Lena się nie umie bawić. Ja w ogóle ogólnie to stwierdziłam, że lepiej będzie, jak ona mi będzie wybierać stylówy, a ja jej kilka razy, bo takie ja sama sobie, wiadomo, że ja sobie biorę to, co ja chcę, nie?
Ale powiedziała, że dobra, bierzemy.
Nie no, za, czy za małe?
No nie wiem, ma plamę.
Ja znalazłam taką fajną bluzę dla Leny, ale z plamą też tak cała plama. Kurde, sweterek jak sweterek liczyłam, że Lena właśnie kombinuje, weźmie mi jakiś szal, bluzkę, bluzę.
Nie, ona biegała za spodniami.
Za spodniami się uparła.
Aha.
Chyba pierwszą rundę wygram ja, ale teraz pójdziemy sobie i będziemy szukać rzeczy dla Leny. Ja w międzyczasie sobie chodziłam, szukałam, bardzo mało jest na Leny rozmiar, ale myślę, że coś znajdę.
A ja wtedy... Ale ja idę.
Ej, ale patrzcie, patrzcie w ogóle za odcinkiem znalazłam sobie płaszcz ze Stradivariusa. pięćdziesiąt złotych, co prawda pięćdziesiąt siedem złotych, rozmiar mój. Przymierzyłam go tak na to, ale chcę go przymierzyć zaraz bez, bez rękawnika, bez bluzy, no nie? Ty, ty, ty.
O nie, o nie.
To jest strasznie dużo ubrań dla takich bobasków.
Zaraz ci pokażę, jakie ubranie znalazłam.
Dla kogo?
Dla Bobasa. Po prostu ten odcinek powinniśmy nagrać pięć lat temu. I fajna piżama.
Ogólnie spoko, no?
Patrz, jaka ładna by była. Ale i co tam dalej? Oszustko. No Lena. Przecież spokojnie można nawet ją kupić. Ej, ona to dłuższy tył. Moja stylowa to jest taka kobieta w piżamie. Ja ogólnie jak chodziłam wcześniej, myślałam o tym, ale przecież to nie będzie za duże? Znaczy za małe.
No, krótkie jest.
Krótkie. Weźmiemy. Tylko żeby pokazać. Zobaczymy. Ej, a taka? Boże, gigant to są. X S dla mnie. Ej, a ile mam czasu jeszcze?
Dwie minuty i dziesięć sekund.
Jeszcze mi zostało?
No.
A ja już mam tutaj, patrzcie, ja mam ogólnie już dwie propozycje. Ja jestem ciekawa, czy Lena to jest...
Lena się już czai z tyłu.
No nie, nie podglądam. Lena to oszustka. Ale fajne to. Dobra, ja nie wiem, czy ja jeszcze coś znajdę. Trochę za późno się obudziłam, żeby nagrywać ten odcinek. Nie mamy dużego wyboru w lumpeksach, bo są pozamykane. Tu jest tak dziwnie i tak cicho. Nawet muzyka żadna nie.
<laughs> O, też fajna.
Hmm? Nie ma suwaru. Popsuta. Mi się takie podobają.
Lenie chyba niekoniecznie.
O, nasz pierwszy dzień mamy dwa tysiące dwudziesty jeden. Ja i mama Dominika. Pozdrawiamy. Ja mam chyba wszystko. Można ją wołać. Dobra, Lena.
Zmieściłaś się w czasie?
Mamy pierwszą propozycję. Górę mam taką. No, a i nawet taka dłuższa. Lena lubi dłuższe bluzki.
Hmm?
Chcesz ją?
Mi się podoba.
Kupujemy ją?
Aha.
dziesięć złotych. Tu mam takie spodnie.
<laughs>
A co to jest? Ma być? Ma być to?
Piżama to jest, no?
Nie, to do szkoły.
Piżama taka, pokaż, ale za krótka będzie.
Mi się na to. No.
Nie podoba się, dobra. To do tej bluzki, do tej bluzki to będą te spodnie.
Brzydka.
Patrz, jakie fajne.
Nie podobało mi się.
Nie podobają ci się spodnie?
Ja bym miała bym podobało.
To trzymaj koszulkę. Jeszcze jest ostatnia propozycja dołu. Ostatnia propozycja dołu to taka spódniczka.
Ona nie jest za krótka.
No jest za krótka, właśnie to zauważyłam, więc w sumie Lena ma górę. Ale dlatego, bo nie wybrała dołu. Ja dół jej przygotowałam w trzech wersjach. To kupujemy?
Aha.
Ja niestety twojego sweterka nie kupuję, więc zostawimy go, ale będziesz miała drugą próbę teraz stworzenia dla mnie idealnej stylizacji i zobaczymy, jak jej pójdzie.
Drugą ja mam widzowie taki plan, że wybierzemy jakąś sukienkę, bo mama mi podpowiedziała, bo niestety spodnie niezbyt nie mam. I jakąś torebkę, bo teraz już wiem, gdzie są torebki, więc come on, come on.
Gdzie są sukienki?
Mamy sukienkę. Myślę, że chodźcie dalej.
I co? Masz coś w końcu?
Nie mam.
A popatrz, o tu dalej w lewo?
Taka.
Za duża, czy...
No, ale to chyba nie w moim stylu. To może taką czerwoną? Nie no, mi się podoba. Czerwona.
Tak? A jaki rozmiar? trzydzieści osiem. Trochę za duży.
Ale przymierzymy.
Ale dobra, mama powiedziała, że możesz wybrać stylizację i dobrać do tego coś jeszcze.
No to mi się wcześniej ta podobała. Ta różowa ogólnie jest ładna, ale bym wybrała do tego inną sukienkę. To chodźmy tam na te krótkie, bo mama lubi takie. Ta będzie
No ale musiałabyś mieć spodnie do tego. To nie jest sukienka, to taka tunika. Nawet nie, to jest długa koszulka.
Coś to jest. Co to jest? Co to jest?
Sukienka, spódniczka.
Dziwna trochę.
Wiesz co?
Koniec czasu?
No, a ty nic nie masz.
Nie będzie już koniec czasu.
To by już się dawno czas skończył.
Wiem, to Co? Musimy coś szybko wybrać. No to chyba bierzemy tą czerwoną. Tak, bierzemy tą czerwoną.
No to bierz, wyłączamy i wracamy do mamy. Ten koniec czasu to już był dwa razy chyba.
Dwa razy? Właśnie, strasznie długo chodzicie. Torebka nowa chyba jest, w bardzo ładnym stanie przynajmniej. Jak? Z taką torebką, a tu jeszcze...
No jedno do drugiego średnio pasuje.
Co? Jak? Nie pasuje? A jak takie sukience mama?
Ej, czy to ona taka krótka?
Krótka?
Krótka wcześniej wybrała ci taką.
No totalnie to nie jest mój styl.
Do...
I to też nie jest mój styl.
No, torebka ci się nie podoba?
Ładna, ładna jest, ale no nie.
Nie w mamy stylu.
Nie w moim stylu.
O ty mała małpo, pożałujesz. Już wiedziałam, że ona ci się spodoba.
Teraz ja...
Patrz, zrobiły szum.
To nie jest Louis Vuitton.
A to brzydko.
Teraz ja idę wybierać Lenie. Dobra, ja mam trudniejsze zadanie, bo wcześniej wybrałam już kilka rzeczy dla Leny. A tu mówię wam, jest mega mało w Leny rozmiarze, ale myślę, że coś znajdziemy. Mm, mam pięć minut.
Spoko, Lena miała z dziewięć.
No dobra, bo Lena... Ja ma też utrudnione mimo wszystko, bo jest dzieckiem i... Uuu, ej, patrz.
Fajna.
Nie jest powiedziane, że to jest chłopięca.
No, nie wiem, czy na rękawie czegoś tam nie miała kanałem.
No dobra, zobaczymy później, teraz nie mam czasu oglądać. Potrzebujemy góry i spodnie. Bawicie coś?
Rozmiar tej pierwszej rzeczy.
Mm-hmm.
Leginsy?
Leginsy, takie jeansy, leginsy. Hmm? Ej, i patrz nawet.
Pod kolor, powiedzmy. To jeszcze taka koszulka do tego.
No i tu może być problem. Fajnie, jakby jakaś czarna albo biała. Biała by była. Ale no patrz, jakie to są rozmiary. O, PlayStation.
No.
Dla Zosi. Kiepsko to widzę.
Czemu?
Nie będzie góry. Niebieska.
Chyba nie.
Ej, ale fajna, bo jakby co wolę mieć jakąkolwiek górę. Ile mam czasu?
Półtora.
Jak Zygzak McQueen tutaj. No dobra, no nic, zostawię to tak.
Co z niebieskim?
No, no bo tu nie ma. No co? Niebieskie, do tego niebieskie buty. Tylko nie mam butów, ale i co? Od razu by te. <laughs> Szkoda, że nie widzicie wzroku Mateusza. Dobra, nic. Myślę, że możemy to pokazywać Lenie i zobaczymy, czy się spodoba. Wybrałam dla ciebie.
O, moja noga.
To są leginsy, takie, w panterkę. To są leginsy.
Krótkie jakieś.
Ej, a to jest jej rozmiar.
Bo ona może za wysoko trzyma.
Za wysokie. Ale to nie są z wysokim stanem. Są takie jak leginsy, nie wszystkie spodnie są z wysokim stanem.
Średnio.
Dobra, średnio. Do tego taka niebieska bluzo-bluzka, bo ma kaptur.
Tylko była w niebieskim kolorze.
Tak, tylko była w niebieskim kolorze. I do tego mam taką szarą baseballówkę.
Do tej baseballówki to ona mi się podoba, ale...
Przymierz ją i pokaż się, jak wyglądasz. Dobra, jest na ciebie na pewno. Pierw pokaż się mamie. Ej, fajna, fajna, mi się podoba. No więc taki morał z tego, że ja wybrałam Lenie rzeczy. No niektóre jej się nie podobały, co prawda. No ale Lena ma taki gust, więc tu ciężko znaleźć w lumpeksie pod jej styl. Bad girl. <laughs> Niestety dla mnie nic się nie udało znaleźć. A dla Leny chociaż dwie rzeczy. Zawsze to coś nowego. W ogóle Lena wytargała misia, możesz pokazać.
Baby!
Bo jak się to przeczyta, B, A, B, I, to jest baby.
Baby! A ja mam żele pod prysznic.
Zostawiam.
Tu są takie szklanki, kieliszki, lampki, inspirowane chyba jakimiś trunkami, ale powiem wam, kosztowało dziesięć złotych i chyba siedemdziesiąt pięć groszy, ale najpiękniejszy zapach peelingu, jaki wąchałam. To jest najpiękniejszy zapach. Wszystkie te trzy są piękne. Były jeszcze dwa, ale stwierdziłam, że już trzy to trochę za dużo, że kupuję, ale kupiłam. Jestem bardzo zadowolona. Jeżeli macie takie lumpy tekstylowo, to polecam zajrzeć. Dobra, tak więc wróciliśmy do domu. Czy odcinek był udany? Szkoda, że ja sobie nic nie kupiłam, ale fajnie w sumie, że udało się dostać e, jakieś ubranka dla Leny. Fajnie byłoby ten odcinek powtórzyć, ale myślę, że w jakiejś sieciówce wydaje mi się, że będzie większe pole do popisu niż jednak w lumpeksie, bo Lenie było ciężko z tymi rozmiarami, żeby to było na mnie dobre, a w sieciówce będzie trochę łatwiej, jeżeli chodzi o Lenkę. Jeżeli takie odcinki wam się podobają i chcielibyście zobaczyć więcej takich odcinków, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja jeszcze chciałabym pozdrowić pięć osób, ponieważ w każdym odcinku pozdrawiam pięć osób, a jeżeli ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiona w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film na dole i być może wybiorę właśnie ciebie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Elizę, chciałabym pozdrowić również Natalkę i Julkę, Lenę, Olę Dziubę i Maję. I oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco i wpadajcie na kanał do Lenki. A na tym momencie z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!